Oto widzę ojca swego, oto widzę swoją matkę, swoje siostry i braci. Oto widzę cały ród swój, aż do początków jego. Wzywają mnie, bym zasiadł pośród nich, w Walhalli, gdzie odważni żyją wiecznie. West to Hall. Witam Was serdecznie. W dzisiejszym materiale chciałem omówić, jak wyglądał pogrzeb jarla w epoce wikingów, na podstawie oczywiście znanych nam relacji z, z tejże epoki. A jako źródła materiałowe posłużą dzisiaj następujące pozycje. Mitologia skandynawska w epoce wikingów Leszka Pawła Słupeckiego, Magia, kobiety i śmierć w świecie wikingów i oczywiście będzie też nam przydatny Beowulf. Przeniesiemy się teraz do dziesiątego wieku. Mamy ten najsłynniejszy, ten najsłynniejszy pochówek skandynawskiego jarla, opisany przez Ahmeda ibn Fadlana, arabskiego dyplomatę, podróżnika, który został wysłany z Bagdadu na północ, aby opisać życie tamtejszych ludów.
I tak się złożyło, że trafił nad Wołgę, gdzie stacjonowali szwedzcy wikingowie, czyli Waregowie, których Ibn Fadlan opisał jako Rusów. Rosów, Rusów. Było to w dziewięćset dwudziestym drugim roku. Tenże Ibn Fadlan zjawił się tam w takim momencie, kiedy przygotowywano ceremonię pożegnania jarla, dostojnika tamtejszego, wodza. Jak czytamy w relacji Ibn Fadlana, zanim wódz został spalony na swoim statku, no to został pochowany w pozycji siedzącej w grobie komorowym, w którym złożono również cenne rzeczy, broń, nawet instrument muzyczny. I tenże grób komorowy zamknięto na dziewięć nocy. To jest bardzo ważna sprawa, ponieważ jak dobrze pamiętamy, cyfra dziewięć miała szczególne znaczenie w wierzeniach Skandynawów epoki wikingów, no bo chociażby, prawda, dziewięć światów, pośrodku których stał jesion Yggdrasil, dziewięć dni Odyn wisiał na Yggdrasilu przebity włócznią, złożony sam sobie w ofierze przez samego siebie. Poza tym mamy też taki pierścień Draupnir, który co dziewięć nocy powielał się o kolejnych osiem, dając, dając liczbę dziewięciu pierścieni. No i tenże Ibn Fadlan obserwował, jak wyglądają obrządki e, związane z pochówkiem wodza. I kiedy wódz był, znajdował się w tym grobie komorowym przez te dziewięć nocy, w, w tym czasie jego drużynnicy wyciągnęli na brzeg Wołgi łódź należącą do, do władcy, wielką smoczą łódź, i zaczęli przygotowywać wszelkie dobra należące do tegoż dostojnika. I to oczywiście były skarby, były włócznie, miecze, były konie i inne zwierzęta należące do, do tegoż jarla. Po, po tych dziewięciu dniach wyciągnięto jarla z grobu komorowego. Następnie osadzono go na tymże statku, również w pozycji siedzącej przygotowano specjalny namiot dla, dla, dla wodza. I tak jak powiedziałem wcześniej, był tam składany cały dobytek, wszystko to, co należało do, do, do jarla. Wraz z nim podróż w zaświaty udać się miała pewna niewiasta, która odgrywała rolę żony tegoż jarla. Była to służąca naszego dostojnika. W trakcie trwania tejże y, ceremonii pogrzebowej owa niewiasta została ceremonialnie zaślubiona jarlowi. W trakcie trwania tej ceremonii, którą prowadziła Wolwa, czyli stara wiedząca, którą Ibn Fadlan Od, opisywał jako anioła śmierci. Drużynnicy tego najbliższego grona jarla, no, pokładali się po kolei razem z niewiastą, szepcząc jej do ucha ostatnie słowa, które miała przekazać ich wodzowi w zaświatach. Następnie została ona doprowadzona pod statek. Tam były zorganizowane takie prowizoryczne wrota. I zanim ją wniesiono na statek, żeby położyć ją obok, obok władcy, podniesiono ją kilkukrotnie i wówczas Volva zapytała ją, co widzi. No i w tym momencie padają takie słowa, które słyszeliście na początku tego materiału. Słowa, które spisał Ibn Fadlan i które zostały przeniesione właśnie do chociażby filmu Trzynasty Wojownik, o którym już wielokrotnie mówiłem. A więc ta słynna modlitwa wikinga to są faktyczne, faktyczne słowa, które wypowiedziała ta, wypowiedziała ta niewiasta, którą podnosili ci drużynnicy przed ceremonią odprowadzenia władcy w zaświaty. Tam pada taka też kwestia, co widzisz? Pyta, to pytanie zadała Volva. No i ta niewiasta, spojrzawszy przez bramy zaświatów, powiedziała, że widzi pana swego w Walhali i że chce już do niego dołączyć. Tu trzeba zaznaczyć, że owa niewiasta była ochotniczką. W tamtym czasie, w tam, według starego obyczaju, to był niesamowity zaszczyt dla, jeżeli nie było żony jarla. Warto tutaj zaznaczyć, że w przypadku, gdy, no, gdy była żona jarla lub króla, no to wówczas ona się udawała w tę podróż, w ostatnią podróż ze swoim mężem. Znamy to chociażby z relacji innego arabskiego podróżnika, Ahmeda ibn Rostet, który pisał właśnie o tym, że królowa podążyła śladem swego męża i razem z nim udała się do Walhali. No a tutaj w tym przypadku mieliśmy służącą, ponieważ nie było małżonki. Według tego starego obyczaju był to wielki zaszczyt móc wraz ze swym władcą udać się w zaświat. No i moment był taki, że wprowadzono ją na statek, następnie przy, przy dźwięku włóczni i mieczy obijanych o tarczę, Volva, czyli ten anioł śmierci, który, jak opisywał Ibn Fadlan, przeprowadziła niewiastę na drugą stronę. Następnie, jak już niewiasta została złożona obok jarla i drużynnicy zeszli z tego statku razem z, razem z prowadzącą tę ceremonię, to podszedł najbliższy krewny wodza i podpalił tenże statek. A zatem to, co widzieliście w filmie Trzynasty Wojownik, bardzo dobrze oddaje tę relację Ibn Fadlana, którą spisał w swoim dziele Risala. Dlaczego w ogóle składano te wszystkie dary razem z, z, z jarlem, czy z królem, czy w ogóle z wielkim wojownikiem? Dlaczego chodziło, dlaczego ten motyw składania tych, tego całego dobytku? Tutaj z pomocą przychodzi nam Ynglinga Saga, czyli saga o Ynglingach, czyli legendarnych władcach północy. Jak czytamy w tejże sadze, Odyn ustanowił takie prawo które było prawem Azów, że po śmierci danego osobnika na stos zostaje przeznaczony cały jego dobytek. Takie było prawo według Azów i takie było prawo właśnie później u ludzi, co wiązało ludzi i Azów z tajemnicą śmierci. I tutaj sięgamy też po inne źródło yy, a propos tego prawa Azów, no bo wystarczy wspomnieć chociażby pogrzeb Baldura, syna Odyna i Frigg. Nie będę tutaj mówił o całym micie dotyczącym Baldura. Wspomnę tylko, jak, jak wyglądał sam pogrzeb. Otóż po śmierci Baldura Azowie przyprowadzili statek Baldura Hringhorni, który był największym statkiem w dziewięciu światach. Na tymże statku złożono liczne skarby i bogactwa, broń wszelaką, konia Baldura, no i samego, samego Baldura złożono na, na, na stosie, który był ułożony na tymże statku. I tu jest taka ciekawa rzecz. Nanna, czyli żona Baldura, widząc martwe ciało swego męża, no zaniemogła do tego stopnia, że serce jej pękło z żalu i również zmarła. Została złożona na tymże stosie obok Baldura i razem z nim udała się do krainy Hel. I teraz tutaj mamy taki motyw, kiedy bogowie chcieli ten statek zepchnąć, ale nie byli w stanie. Nawet Thor nie dał rady. Została wezwana olbrzymka Hyrokin, która tenże statek pchnęła w bezkresne morze. Zanim to jednak się stało, Odyn zdążył podejść do, do, do swojego syna, przekazać mu pierścień Draupnir i szepnąć coś do ucha. Nikt nie wie, co powiedział Odyn. Ten motyw pojawia się oczywiście w zagadkach, w spotkaniu Odyna z Wafrudnirem, ale także w pojedynku na zagadki pomiędzy Odynem a królem Heidrekiem Mądrym. No ale wróćmy. Odyn przekazuje Baldurowi pewne słowa, przekazuje mu pierścień, chodzi ze statku i podchodzi Thor Gromowładny, który podnosi swój młot Mjolnir i uświęca tymże Mjolnirem stos pogrzebowy Baldura, a iskry, które posypały się z, z Mjolnira, podpaliły tenże statek. I tutaj w pewnym momencie Thorowi kręcił się między nogami e, karzeł imieniem Lit, a Thor był wtedy bardzo zgniewany i e, po prostu kopnął tego, tego karła, który wpadł na, na ten płonący statek i odpłynął razem z Nanną, Baldurem do Hel. I teraz tak, widzimy pewne podobieństwa. Właściwie pan Leszek Paweł Słupecki dostrzega pewne podobieństwa i jak najbardziej ma, ma tutaj sporo racji pomiędzy relacją Ibn Fadlana a mitem o, o Baldurze i po, a konkretnie o pogrzebie Baldura. Mamy tutaj dokładnie to samo, tylko że mit o Baldurze to oczywiście sfera boska, a historia opisana przez Ibn Fadlana to jest oczywiście historia ziemska. Ale mamy pewne podobieństwa. Przede wszystkim no, płonący statek, prawda, złożenie na statku dobytku, broni, zwierząt. Małżonka, która idzie w tę podróż, w ostateczną podróż razem ze swym mężem. Mamy kobietę, która prowadzi ceremonię. I tutaj według Leszka Słupeckiego Hyrrokin, czyli ta olbrzymka, pełni rolę tej, tej wolwy, która prowadziła ceremonię pogrzebową jarla z Nadwołgi. Następny taki element, który pasuje, który widzimy, że jest jak najbardziej zgodny ze sobą, to jest ten najbliższy krewny, który podpala okręt. W przypadku Baldura, no to jest to oczywiście Thor. Widzimy, że ten opis tego pochówku, pogrzebu wikinga jest mocno związany właśnie z, z tradycją północy. No widzimy tę zależność, widzimy to podobieństwo i widzimy, że y, ten pochówek tego, tego jarla, tego dostojnika, no to ma tutaj pewne nawiązania, są pewne nawiązania do, do, do tej do tych wierzeń z dalekiej północy starego obyczaju. Innym źródłem, które wspomina o y, tego typu pochówku, no to to jest oczywiście wspomniany przeze mnie Beowulf. W Beowulfie na samym początku czytamy, że był taki władca, który się zwał Scyld Scefing. Był dobrym władcą, wielkim wojownikiem, rozdającym pierścienie, szanowanym przez swoich drużynników, przez swoich wojów. I kiedy ten wódz zmarł, zgodnie z jego prośbą, z jego życzeniem, został pochowany na statku wraz z całym swoim dobytkiem, z całym swoim majątkiem, z broń, zwierzęta. Generalnie rzecz biorąc, jak czytamy w Beowulfie, takich skarbów nie widziano do tej pory jeszcze nigdy w jednym miejscu. Więc jak widzicie, ten rodzaj pochówku, ten szczególny rodzaj pochówku do, odnosił się właśnie do wodzów, przede wszystkim do wodzów, ewentualnie do wielkich wojowników, którzy naprawdę sobie zasłużyli na taki pochówek. Generalnie, jeżeli chcecie poczytać więcej na temat pochówków w skandynawskim świecie, no to polecam wam bardzo mocno książkę Leszka Gardeły Magia, kobiety i śmierć w świecie wikingów. Świetna, świetne kompendium wiedzy, jeżeli chodzi o właśnie tematykę śmierci, tematykę pochówków, no bo były w niektórych miejscach były pochówki tylko komorowe oczywiście, była opcja kremowania, ale były też właśnie łączone te dwa rodzaje pochówków. No i właśnie takim połączonym pochówkiem był pochówek takiego właśnie dostojnika jarla, króla. Patrząc na te, na te przytoczone przykłady, zwłaszcza porównując sobie relację Ibn Fadlana z, ze znanym mitem o pochówku Baldura i z tym, co z, znamy z Beowulfa, możemy stwierdzić, że pochówek Baldura był takim pierwowzorem pochówku władcy. Dziękuję Wam za uwagę. Trzymajcie się.